Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, w czwartek 17 tygodnia zwykłego na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dziś w Ewangelii według świętego Mateusza mamy kolejny fragment, w którym czytamy o Królestwie Niebieskim. Dzisiaj Pan Jezus na początku mówi, że Królestwo Niebieskie podobne jest do sieci zarzuconej w morze, które zgarnia wszystkie rodzaje ryb, jakie można tylko złowić. Ale dalej Pan Jezus mówi, że jest taki moment, że rybacy wyciągają te sieci i wybierają dobre, a złe odrzucają. Dobre zabierają, złe odrzucają. I kochani, piękne jest to porównanie do Królestwa Niebieskiego poprzez sieć zarzuconą w morze. Zobaczcie, że i każdy z nas może wejść do Królestwa Niebieskiego. Każdy z nas ma drogę do Królestwa Niebieskiego otwartą. Ma nawet podpowiedź, jak do tego Królestwa dojść. Poprzez Jezusa Chrystusa, poprzez Jego naukę, poprzez Jego Słowo, poprzez Jego ciało i krew, czyli poprzez sakramenty. I przyjdzie taki moment w naszym życiu, że będziemy stawać przed Trybunałem Bożym, przed miłosiernym Bogiem i wtedy może się okazać, że nie dostaniemy się do Królestwa Niebieskiego. My często przyjęliśmy sobie, że Bóg jest miłosierny i nam wybacza wszystkie nasze winy. To prawda, ale miłosierdzie Boże jest również sprawiedliwe. Dlatego może być w naszym życiu taki moment, że będziemy musieli to odpokutować, aby otrzymać Królestwo Niebieskie. Zatem, kochani, piękna przypowieść. Starajmy się właśnie o to, abyśmy należeli do grona tych, którzy oczywiście trafią do nieba, do Królestwa Niebieskiego po swojej śmierci. Ale aby tak się stało, musimy wypełnić to, do czego Jezus nas zaprasza. Pójść za Nim, żyć Jego Słowem, dzielić się tym Słowem z drugim człowiekiem, żyć Jego sakramentami, dzielić się tym sakramentem z drugim człowiekiem, a przede wszystkim dzielić się miłością z drugim człowiekiem, tak jak kiedyś sam Jezus nas obdarował, kiedy oddawał za nas życie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Dobrego czwartku z Panem Bogiem.